Wibracja dnia na sobotę, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to dwójka, dziewiątka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to dwójka z dziewiątką i wibracje docelowe. Wibracja docelowa to dwójka w księżycu malejącym. Natomiast dzisiaj, szanowni Państwo, troszeczkę uważałbym na relacje z bliskimi, na relacje z rodziną, gdyż ponieważ rodzina może tutaj powiedzmy stać jako powiedzmy przeciwnik wobec naszych jakichś tam powiedzmy prób rozwoju albo powiedzmy względem naszych realizacji. I o cóż by mi chodziło? Tutaj jak mamy taki układ, to na przykład powiedzmy Ty masz plan, żeby pojechać do Wrocławia, Twoja rodzina będzie robiła wszystko, żeby do tego Wrocławia nie pojechać. Ty masz plan, żeby gdzieś tam pójść do kina, a rodzinie się nie będzie chciało tego powiedzmy planu realizować. Więc dzisiaj zwyczajnie pewne rzeczy trzeba realizować samemu, na pewne rzeczy nie ma co się powiedzmy na kogo oglądać, bo gdybym ja czekał, aż mi powiedzmy ktoś z rodziny coś załatwi, to bym pewnie się nie doczekał. Gdybym ja czekał, że jakaś koleżanka z urzędu mi coś tam powiedzmy zrobi, to też bym się nie doczekał. Więc dzisiaj tam, gdzie miałbyś, miałabyś na kimś polegać, to lepiej polegaj na sobie. I za tą mądrość trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l. Polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.